Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mizerię. Pierwsze co robimy, to musimy zetrzeć ogórki na tarce. Kiedy już to zrobimy, dodajemy do naszych ogórków trochę soli, a następnie mieszamy to ze sobą. Kolejnym krokiem jest wzięcie kubeczka i dodanie do niego śmietany, trochę cukru, mleka, no i mieszamy to ze sobą. Jeżeli dodaliśmy troszeczkę za mało mleka, jeśli mamy, jest to zbyt gęste, po prostu dolewamy, dolewamy tego mleka. Kiedy to już zrobimy, wrzucamy to wszystko do naszych ogórków, no i razem ze sobą mieszamy. I tak naprawdę nasza mizeria jest już gotowa. Bardzo prosty przepis. Polecam i życzę smacznego.